w w w kropka kryptospekulanci kropka p l. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie dwudziestego czwartego września na porannej analizie technicznej. E, szybkie ogłoszenie, trzecia edycja szkoleń grupowych od dziesiątego października, więc można się już ewentualnie zapisywać, kto jest zainteresowany. E, szkolenie potrwa plus minus dwa miesiące, live'y co tydzień o godzinie osiemnastej w niedzielę, specjalna grupa mm, szkoleniowa. E, zapisy z live'ów będą również dostępne, tak jak to w dwóch poprzednich edycjach. Zapisy są do obejrzenia, tak? Jeżeli ktoś nie może być, no to zawsze może obejrzeć. Oczywiście pełna integracja, <clears throat> można zadawać pytania, można, <clears throat> przepraszam, można zadawać pytania, e, rozmowy. E, no i czego będziemy się uczyć? No kompletna analiza techniczna, tak? Czyli będziemy, e, właściwie ja Was uczę mojej metodologii, e, tego, jak nie dać się na tym rynku oszukać, jak patrzeć na wykresy, jak ten rynek rozumieć, jak grać, jak wchodzić w pozycję, jak wyznaczać strefy, jak tu grać strategiami, jak prowadzić pozycje, więc no kompletnie, kompletnie wszystko na temat rynku kryptowalut i tego, jak grać na tym rynku, prawda? Więc tu osoby zainteresowane serdecznie zapraszam do zapisów. Limit oczywiście jest ograniczony tutaj w zapisach, więc, mm, więc zapraszam. Bitcoin, przechodzimy sobie do Bitcoina. Tak, nasze grupowe wejście to był ewentualny swing, z tym, żeby troszkę uważać na te strefy, prawda? Więc tutaj nasze wejście w Bitcoina tym razem w górę. Oczywiście shorty z samej góry, te, które tutaj wchodziliśmy, ja dalej trzymam. Oczywiście już zrealizowałem częściowo zyski. Natomiast tutaj było, było nasze wejście kolejne, <clears throat> kolejne swingowe do góry. No i w tym momencie obserwujemy tą strefę i obserwujemy tą strefę. Co tu się wydarzy? Oczywiście możliwa częściowa realizacja zysków. <clears throat> Co do shorta na Bitcoinie, no to jeszcze będziemy się zastanawiać, jeszcze niech się to troszkę porysuje. Pierwszą taką strefą short, no to jest ta, ale to jeszcze na spokojnie, to jeszcze będziemy obserwować na grupie, jak się tu sytuacja rozwinie i będziemy tutaj podejmować jakieś decyzje mniej lub bardziej prawdopodobne, prawda? Więc tutaj na Bitcoinie to, co wczoraj powiedziałem, nic się tutaj nie zmieniło. Oczywiście shorty, shorta z tej pozycji dalej trzymam. Oczywiście wyjąłem już większość zysków, więc tu tylko i wyłącznie <clears throat> teraz obserwacja, no i ewentualnie kto zajął pozycję na Bitcoinie na grupie w tych przedziałach, no to bym jeszcze to swingowo podciągnął, natomiast realizacja zysków jakaś fajnie jakby oczywiście była. E, dobra, przechodzę do Waszych komentarzy. Chiliz. E, zobaczmy sobie Chiliz. E, Chiliz w ujęciu średnioterminowym może ok, bo <clears throat> czekajcie, C H Z.
U S D T. Zobaczymy sobie Chiliz. Tak, tutaj Chiliza żeśmy nie rozgrywali zasadniczo. E, tu jest nasz, nasza strefa popytowa pod ewentualne hodle, hodl, pod, pod ewentualny hodl. E, natomiast jak tu ogólnie wygląda Chiliz? Mm, ja sobie przełączę na dniówki, zobaczymy sobie, jak to na dniówkach wygląda. E, więc tak, e, oczywiście spory zjazd, prawda? Odreagowanie. No i teraz na chwilę obecną nie zbudowało się tu nic, co mogłoby świadczyć o wzrostach średnioterminowych, żebyście mnie dobrze zrozumieli, średnioterminowych. Na chwilę obecną, jak się przerzucimy na godzinówki, e, też nie ma tutaj, no była tutaj struktura mała wzrostowa, ok, ale na chwilę obecną e, średnioterminowo jest spadkowo, natomiast może być tu impuls odreagowujący te całe spadki, prawda? Czyli tutaj mieliśmy ten dość poważny spadek, trójfalowy, trójfalowy spadek w dół, <clears throat> jako korekta A B C lub pierwsze A. No i teraz byśmy oczekiwali odreagowania w górę. I teraz te trendlinie, które są tu wyrysowane na Chiliz, myśmy je rysowali, one są dość ważne, ale niezbyt istotne, ok? To nie zna-, to nie jest tak, że po wybiciu trendlinii już cena będzie rosnąć. Natomiast trzeba będzie właśnie tutaj, e, spojrzeć po wybiciu tej trendlinii, jak te struktury będą się tutaj układać, tak? Czyli czy tutaj będą sygnały jakieś do wzrostu. Na pewno takim sygnałem do wzrostu będzie wybicie tego wierzchołka. Mm, to jest pierwszy taki sygnał, natomiast po wybiciu trzeba będzie dalej zaobserwować, co się będzie działo po tym wybiciu. I <coughs> przepraszam, i ewentualnie wtedy dopiero będziemy się przyłączać do ruchu na Chiliz. Czyli, czyli reasumując, Chiliz, czyli zreasumując, <laughs> czyli zreasumując, swingowo można byłoby się podłączyć pod, e, ten impuls odreagowujący, prawda? Czyli swingowo można byłoby tutaj rozegrać to wybicie. Jeżeli nie wiecie, jak swingowo grać, to osoby, które są na grupie, no bo teraz nie wytłumaczę na szybko, e, w materiałach szkoleniowych jest, e, jest, jest poradnik, jak tutaj ten swingi rozgrywać. Ok, no i to odreagowanie musimy sobie liczyć do sześćset osiemnaście FIBO tego impulsu korekcyjnego, prawda? Czyli impuls korekcyjny mieliśmy tutaj dokładnie, e, rzecz biorąc, prawda? No i tu sobie rozciągamy Fibonacci, e, więc sześćset osiemnaście to byłby nasz taki pierwsza strefa, e, podażowa dla Chiliz, ok, to jest, już tylko sobie to wyłączę, to jest dokładnie, mm, ta wartość trzydzieści sześć osiemdziesiąt osiem, ale to nie jest powiedziane, że to już będzie do końca, ponieważ ja bym chciał tutaj zobaczyć, e, tą strukturę wzrostową, ale chciałbym tutaj wykonać jeszcze mierzenie zewnętrzne, tak? Czyli żeby tutaj coś się sklastrowało na tej strefie, dopiero będziemy mogli wyznaczyć strefę podażową dokładniej, dokładniej, mm, i, i w większy, z większym prawdopodobieństwem, natomiast na chwilę obecną Chiliz, ewentualny swing można byłoby rozgrywać na Chiliz, ok? Więc tak wyglądałby Chiliz.
Mm, I tutaj Chiliz to był od Damiana. No i weźmy sobie jeszcze Atoma. Tell me Plaza. Dobra, Atom. Więc już sobie bierzemy Atoma. Atom, już Atomka, Atomka. Atom, Atom, Atom. Muszę, yy, muszę sobie tu się zorientować, co my tu graliśmy. Tak, więc tutaj yy, na Atomie graliśmy shorta. Znaczy, kto, kto pilnował, bo ja osobiście nie grałem tego shorta. Ale z tej strefy żeśmy grali tutaj shorta, prawda? Natomiast Atom dał znak, to były dwie strefy short, tak? Czyli ładne odbicia z tych stref. I obecnie dalej patrząc, obecnie dalej patrząc, raczej Atom jest w ciągłej strukturze wzrostowej, ok? Czyli w ciągłym impulsie wzrostowym jest Atom. Nie dał on tu sygnału do spadków na chwilę obecną. Tutaj mieliśmy ładną, wyrazistą korektę A B C, po czym kontynuacja wzrostów. No i na chwilę obecną, na chwilę obecną ja sobie jeszcze wezmę na czwórki. To było na piętnastkach, prawda? No na czwórkach już to gorzej wygląda, ok? Na czwórkach już to gorzej wygląda. Natomiast ja sobie zobaczę tylko, czy to jest czasem nie strefa siedem osiem sześć. Mm, nie, dobra, przebite, ok, fajnie. Więc no ciężko tutaj z atomem, ja sobie w ogóle to wymarzę, żeby sobie spojrzeć czysto na to. Patrząc po godzinówkach, to tak, na chwilę obecną na atoma bym żadnych wejść nie robił, ok? Bo atom jest tutaj dość dla mnie skomplikowany. Może nie skomplikowany, ale nieczytelny, ok? Nieczytelny jest troszkę atom dla mnie tutaj. I na chwilę obecną na atoma nie miałbym żadnego wejścia, mm, żadnego wejścia. Natomiast sobie wykonam jeszcze mierzenie zewnętrzne po tej największej korekcie. Ok, czyli po tej największej korekcie sobie wykonam mierzenie zewnętrzne. Ok, czyli mielibyśmy tutaj strefę short po tym impulsie korekcyjnym, więc tutaj strefa short by była i ewentualnie na atomie właśnie bym się skupił na tym shorcie. Jeszcze sobie weźmiemy tą mierzenie po tej strefie, która tutaj była, znaczy po tej korekcie, która tutaj była. Dobra, jeden, dwa, trzy, czyli możemy sobie zawęzić troszkę tą strefę shortową. Spoko. Więc tu bym się skupił na czterdzieści osiem dwadzieścia pięć jako strefa podażowa dla atoma i tu bym próbował zagrań w dół, ok? Czyli zagrań short. Strefa podażowa i tu bym się skupił na zagraniach w short, natomiast trzeba będzie jeszcze poobserwować przed tą strefą, co tu się wydarzy. Natomiast pierwsza taka strefa podażowa, tak, próbowałbym tu shorta na jakiejś małej dźwigni albo bez dźwigni, po prostu grę w dół, prawda? Na strefa podażowa, więc atom możliwe, że urośnie do czterdzieści osiem dwadzieścia pięć, natomiast gdybym chciał się tu podłączyć pod wzrosty, no to też jedynie swingowo, ok? Też jedynie swingowo W tym, w tym miejscu swingowo ze stop lossem, jeżeli to byłby nasz dołek, no to ze stop lossem tutaj. Natomiast osobiście bym nie grał tego swingu, chociaż dziesięć do jedenastu procent byłoby do zgarnięcia, ok. Więc ewentualnie swing i ze strefą podażową uważać, ok. Dobra, to tyle, to tyle. Tu już dwie monetki. Napiszcie w komentarzach, jeżeli chcecie jakieś monety do analizy, przeanalizuję. <clears throat> Również pod hodl. Jeżeli chcecie coś pod hodl, to dopiszcie, że pod hodl i będziemy analizować pod hodl. Tyle. Dzięki za uwagę i do następnego wideo. Trzymajcie się, miłego weekendu Wam życzę. Do usłyszenia. Hej.